Hej, tutaj Mari Mari i kolejny odcinek. U mnie passa trwa. Mam pewniaka ten albo ten, jak myślicie? To się dowiecie niedługo. Dzisiaj drapiemy w kwocie 45 zł. Powiem Wam, że pewniak jest super. Bo na pewno będzie plus, czy jeszcze gdzieś indziej coś będzie, czy nie. Także lećmy w ósemce z numerkiem piątym. Szukamy ósemki. A mamy 2, 5, 6, 9, 3. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ale jak widzicie, ósemka nam nie jest dana. To lećmy dalej. Poszukaliśmy ósemki, to poszukajmy siódemki w zdrapce z numerkiem drugim. A mamy radio, dzwonek, korale, serce, świat, samolot, kości, pik, gwiazdę, parasol, zegarek, truskawkę oraz bank, portfel, skuter. Powiem Wam, że w tej zdrapce jeszcze nic mi się nie trafiło. Także słabo. Trzeba ją chyba przetestować w inny sposób, ale to jeszcze pomyślę nad tym faktem. Tutaj ma, by ktoś chciał kontrolne zobaczyć, to tu jest jakieś H. O, się pochowały z każdej strony H i B. No dobra, nie ma. No to zostały nam jeszcze dwie zdrapki. Czy to jest pewniak? No niestety nie, a mamy to z numerkiem 17. Szukajmy jeszcze okularów i leżaka. O, mamy okulary. O, zdrapałam rower przez pomyłkę. Dobra, okulary i leżak. Dobra, lecimy dalej. Arbuz i serce. Serce dla wszystkich oglądających. Arbuz. Chyba mamy linię. Arbuz był, motyl był i popcorn był. Dobra, tu linia jest. No to arbuz i serduszko. O, tu jeszcze okularki. O, patrzcie, druga linia. Sprawdzamy od razu. Klapki, arbuz, łódź i popcorn. Czyli passa mnie nie opuszcza z tego, co widzę. Zobaczymy, jak długo.
Arbuz i serduszko. Czy coś przegapiłam? Oczywiście na pewno tak. Rower klucz, czyli o rowerze mogę zapomnieć, że go przez przypadek zdrapałam. No i tak go drapiemy. Rower, rower, klucz. Ok. I kolejne symbole to cytryna i gwiazdka. Tu mamy gwiazdkę. Tutaj również, jeszcze tutaj. Tutaj jest gwiazdeczka. Tu mamy cytrynę i gwiazdkę. Czy coś jeszcze może wpaść? Oczywiście, ale nie musi. Słońce i słoń. Także szukamy. Ale chyba nie ma, baloników chyba nie było. Dzwonu nie było. No dobrze, to sprawdźmy. Pod pierwszą linią kryje się 30 zł, a pod drugą linią się kryje 10. Czy można wygrać 40? Patrzcie, można. Nawet nie wiedziałam. No dobra, jakie na 40? Ha! Ja sobie to oczywiście sprawdzę. Na razie 40 zł mi tu wyskakuje. No to chyba tak będzie. A teraz lećmy do Paradiso z numerkiem, którym? 10. I nie uwierzycie, co wydrapałam. Linię i mamy 50 zł. Zostały tylko dwa symbole, ale żal mi było tego nie pokazywać, bo chciałam sobie to zdrapać tak do kawki, sobie myślę, jedną se drapnę. Ale wiecie co? Wydrapałam awokado. Chyba mamy stówę. Tu jest drugie 50. Pióro jest, awokado jest, ananas jest i to coś, co się nazywa marakas jest, czyli mamy, wow, 100 zł. Dobra, szukamy jeszcze awokado. Może to nie wszystko, jak już tak dobrze idzie. Ok, i ostatni symbol to jest arbuz. Arbuz, arbuz, arbuz. Mam nadzieję, że nic nie przegapiłam. Ale fajnie, że Wam pokazałam, bo mam aż dwie linie, dwie pięćdziesiątki, super jest stówa, jaka to w ogóle jest kontrolna. To ja w ogóle nie wiem. Wyłoniło się jakieś P, 3 razy P, to tak chyba musi być. Idzie stówkę wygrać, idzie, super, ja sobie to zweryfikuję. Podsumowując mamy 100, 140 na wydane 45. Także sami widzicie, jaki jest piękny plus.
Także tego Wam życzę. Sama jeszcze nie mogę uwierzyć. Te ekstralinie sobie zweryfikowałam, to kontrolne jest H. W Mega Paradiso, no mi się wydaje, że też tak jest, chociaż tam nie ma tych literek podanych. Życzę Wam takich pięknych wygranych i takich pięknych plusów. Pa.